Cześć moi drodzy, dziś aura niesprzyjająca, więc powiem krótko. B M W serii trzy w wersji G T. Zapraszam. Model ten nosi oznaczenie F trzydzieści cztery i produkowany był od dwa tysiące trzynastego roku do dwa tysiące dwudziestego. Lift w dwa tysiące szesnastym roku. Powstał on na przedłużonej płycie podłogowej oferowanego w Chinach modelu trzy. Y, linia dachu też została poprowadzona nieco wyżej niż, y, w tym klasycznym sedanie. G T nie dość, że jest większym samochodem, to jeszcze jest cięższym o sto pięćdziesiąt kilogramów od, y, sedana. No właśnie, nazwa G T zazwyczaj kojarzy nam się z samochodom, samochodami sportowymi, jakimiś dwudrzwiowymi coupé, jak na przykład, y, Aston Martin, Alfa Romeo G T albo Porsche G T. Y, w teorii Gran Turismo, bo takie jest rozwinięcie tego skrótu, określa samochody o sportowych osiągach, które są przystosowane, y, do jazdy w długich, na długich dystansach, w komfortowych i luksusowych warunkach. O ile na komfort i luksus w przypadku B M W możemy liczyć, ze sportowymi osiągami już jest różnie, no chyba że wybierzemy jeden z tych najmocniejszych silników. Ale mamy tu sportowe akcenty, takie jak na przykład wloty powietrza na przednim zderzaku, które mają służyć chłodzeniu hamulców. Jest też, y, spoiler z tyłu na klapie, który wysuwa się przy prędkości stu trzydziestu kilometrów na godzinę, przy siedemdziesięciu się chowa. Y, można go oczywiście też wysunąć na stałe przyciskiem w środku w kabinie. Wizualnie ten samochód ma zarówno swoich, y, zwolenników, jak i przeciwników. A Wam jak podoba się B M W serii trzy w odmianie Gran Turismo? Ok, moi drodzy, to teraz kwestia jednostek napędowych. Jak przystało na B M W, było ich dosyć sporo. Tutaj gdzieś na ekranie wyświetlą Wam się jednostki napędowe, które były dostępne przed liftem. Yy, a tutaj jednostki, które były dostępne po lifcie. Były to trzy silniki benzynowe, a także pięć silników wysokoprężnych. My pod maską naszego testowanego egzemplarza, który został nam udostępniony przez Grzegorza, dzięki Grzesiek, yy, to jest chyba największy fan marki B M W, jakiego znam. A dlaczego? Link do filmu z jego, yy, maszynami gdzieś tutaj powyżej zobaczycie. Yy, pod maską mamy najsłabszego diesla o oznaczeniu trzysta osiemnaście D. Yy, Jednostka napędowa nosi oznaczenie B czterdzieści siedem i jest to następca popularnego i znanego N czterdzieści siedem, tak? To jest ten silnik, który miał problem z rozciągającym się łańcuchem rozrządu, który jeszcze był umieszczony od strony ściany grodziowej, co zwiększa koszty jego wymiany. Z tego, co wyczytałem, w tych silnikach ten problem również się pojawia.
No, God! No, God, please, no! No!
Łańcuch ten wytrzymuje około sto pięćdziesiąt do dwiustu tysięcy kilometrów. O czym warto pamiętać, to na pewno o częstszej wymianie oleju niż zaleca producent, który, y, mówi, że ta wymiana ma się odbywać w okolicach co trzydzieści tysięcy kilometrów. Mechanicy radzą, żeby to jednak były interwały skrócone do dziesięciu, góra piętnastu tysięcy kilometrów. To na pewno wydłuży żywotność tych jednostek. Dwulitrowy motor o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, trzysta dwadzieścia niuta, dostępne od tysiąca pięciuset do trzech tysięcy obrotów. Prędkość maksymalna dwieście dziesięć kilometrów na godzinę, natomiast przyspieszenie od zera do setki zajmuje mu dziewięć i dwie dziesiąte sekundy. Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o jednostki napędowe. Zobaczmy teraz, jak prezentuje się bagażnik w tej odmianie Gran Turismo, która, jak mówiłem, jest samochodem większym, przez co mamy więcej miejsca w środku, a także zwiększyła się przestrzeń bagażowa. Bagażnik ma pojemność pięćset dwadzieścia litrów, czyli o czterdzieści litrów więcej niż w sedanie i o dwadzieścia pięć litrów więcej niż w wersji kombi. Próg załadunku, jak widzicie, nie jest wysoki, ma regularny kształt ten bagażnik. Jeszcze taka jest dodatkowa tutaj opcja. Oparcie kanapy z tyłu jest regulowane, więc możemy je delikatnie przesunąć, no, komfortem pasażerów, ale dzięki temu zyskamy jeszcze większą przestrzeń ładunkową. Możemy też całkowicie złożyć to oparcie, wtedy mamy płaską podłogę i bagażnik, a raczej jego pojemność wzrasta aż do tysiąca sześciuset litrów, więc naprawdę sporo. No jak widzicie, mamy tu jakieś siateczki, są haczyki na zakupy, jest gniazdo dwanaście wolt, tutaj jest schowek na apteczkę, klucze, no i oczywiście pod podłogą, zobaczcie, dodatkowy schowek, a ta półka, deska, nie wiem jak to nazwać, dźwiga się na teleskopie. No w końcu marka premium. Tutaj też, jak widzicie, dosyć sporo rzeczy można zmieścić. Klapa zamyka się elektrycznie i zapraszam Was teraz do środka. Zobaczmy, jak trójka Gran Turismo prezentuje się w środku.
No i tak prezentuje się wnętrze trójki G T i w zasadzie wygląda tak samo jak w wersji sedan czy też kombi, ale tutaj fotel jest na przykład wyżej o sześć centymetrów, drzwi otwierają się szerzej, dzięki czemu jest łatwiej wsiadać i wysiadać z tego samochodu, a także siedzimy nieco wyżej, przez co mamy lepszy pogląd na to, co dzieje się na drodze, co dzieje się przed samochodem. Materiały użyte do wykończenia tego wnętrza, jak przystało na B M W, markę premium, są naprawdę dobrej jakości. No tutaj wszystko jest miękkie, tutaj tylko ta wstawka taka imitująca, nie wiem, aluminium, to jest, to jest tak naprawdę plastik, ale za to wszystko jest dobrze spasowane, solidnie, nic nie trzeszczy, nie skrzypi. Samochód jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc jest to wersja już po liftingu. Kierownica trójramienna, nieduża, taka mięsista, bardzo dobrze leży naprawdę w dłoniach. Oczywiście multifunkcyjna, mamy tu tempomat, obsługujemy również komputer pokładowy. Zegary, to co mi się bardzo podoba w B M W, czyli taka ich klasyczna forma. Prędkościomierz, obrotomierz, poziom paliwa, temperatura płynu chłodzącego. Na środku mamy wyświetlacz komputera, komputera pokładowego. No tutaj pokrętło od świateł, wycieraczki, kierunkowskazy standard. Konsola centralna, nieduży ekran inforozrywki. Wiem, że w, w trochę bogatszych wersjach ten ekran mógł być większy. Mamy tutaj znany z B M W system iDrive, który jest bardzo prosty i, i łatwy w obsłudze. Poniżej kilka fizycznych przycisków, tutaj od radia, panel klimatyzacji również z fizycznymi przyciskami, który jest prosty i łatwy w obsłudze. Poniżej taka kieszonka, która sprawdzi się idealnie na, na, na jakiś schowek, na to, żeby odłożyć tam sobie telefon. Za tą roletką mamy dwa uchwyty na kubek. Jest również gniazdo dwanaście wolt, lewarek skrzyni biegów, przyciski od kontroli trakcji, czujniki parkowania, a także od y, trybów jazdy. Wcześniej wspomniane po-, pokrętło i przyciski od systemu y, iDrive. Klasyczny ręczny hamulec, możemy driftować. Podłokietnik regulowany w jednej płaszczyźnie na długość, a pod podłokietnikiem mamy całkiem duży i pojemny schowek. Jest tu również gniazdo U S B. Schowek przed pasażerem, no może wielkością nie grzeszy, ale za to jest wykończony przyjemnym w dotyku materiałem. Kieszenie w drzwiach za to są bardzo pojemne. Jest tu też dodatkowe wyżłobienie na butelkę, więc myślę, że spokojnie jakiś nawet litrowy napój tutaj zmieścimy. Jeżeli chodzi natomiast o fotele, mimo tego, że w naszej wersji nie są to fotele sportowe, Bardzo wygodnie się w nich siedzi i zapewniają dobre trzymanie boczne. Ilość miejsca jest tu naprawdę wystarczająca. Ja mam metr siedemdziesiąt, więc mi tego miejsca naprawdę nie brakuje i więksi kierowcy, którzy mieliby na przykład doświadczenie z trójką w sedanie czy też w kombi, tutaj zauważą, że tego miejsca jest naprawdę znacząco więcej. Kierownica oczywiście jest regulowana w dwóch płaszczyznach, jak widzicie, więc bez problemu można znaleźć tutaj wygodną dla siebie pozycję. To co, zobaczmy teraz, jak to prezentuje się z tyłu. Zapraszam. Jak sami widzicie, moi drodzy, z tyłu jest naprawdę ogrom miejsca. Ja siedząc sam za sobą, no mam tego zapasu naprawdę sporo, mógłbym tu chyba jakiegoś breakdance'a zatańczyć. Nad głową również yy, mam dosyć dużo miejsca, mimo tego, że ta linia dachu tak opada. Mamy kieszenie w drzwiach, duże, całkiem pojemne, są gazetowniki, osobne nawiewy, jest gniazdo dwanaście wolt, jest również podłokietnik, wygodny, mięciutki, z dwoma uchwytami na kubki. Kanapa jest bardzo wygodna, fajna, wypro-, fajnie wyprofilowana i, i, i naprawdę mega fajnie się tutaj podróżuje. Sprawdźmy, jakby to było na środku. Wiadomo, ten tunel środkowy jest tu dosyć duży, bo mamy napęd na tył, ale powiem Wam tak, że nawet siedząc na środku, taka niewielka osoba, jeżeli dogada się ze współpasażerami i udostępnią jej trochę miejsca tutaj na nogi, to też nie jest źle. To też nie jest źle. Więc tak prezentuje się kanapa z tyłu. No mamy oczywiście tutaj izofiksy, więc dzieci można wozić. Cóż, pora się przejechać. Zapraszam Was teraz za kierownicę. Układ kierowniczy jest bardzo precyzyjny. Lekki ruch kierownicy, samochód już zmienia tor jazdy, co jest, ja uwielbiam. Mamy tutaj progresywne wspomaganie, czyli takie, które automatycznie dostosowuje siłę działania do prędkości, z jaką jedziemy. No, czyli im szybciej jedziemy, tym to wspomaganie jest mniejsze, dzięki czemu no, pewnie się, pewnie się ten samochód prowadzi. Zawieszenie natomiast jest zestrojone komfortowo, ale zapewniając też naprawdę dobre prowadzenie tego samochodu.
Auto jest mega stabilne, szczególnie podczas takich większych prędkości, podczas takiej jazdy autostradowej, a to dzięki temu, że ma dużo większy rozstaw osi. Na zakrętach też jest dobrze, aczkolwiek mam wrażenie, że trójka w sedanie jest nieco bardziej zwinniejsza. Silnik to co prawda najsłabsza jednostka wysokoprężna o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, ale naprawdę daje radę, jest żwawa, elastyczna i, i mamy wrażenie, jakby tej mocy było nieco więcej niż te sto pięćdziesiąt koni, więc myślę, że do takiej normalnej jazdy na co dzień powinna bez problemu wystarczyć. Mamy tutaj również trzy tryby jazdy. Normalny do takiej jazdy na co dzień właśnie, jest tryb eko do oszczędnej jazdy, chociaż dla mnie fajnie on się sprawdza w takim mocno zatłoczonym, zakorkowanym mieście, gdzie, gdzie nie potrzebujemy tak szybko przyspieszać, tylko się gdzieś tam leniwie toczymy. No i jest tryb sport, który, no jak sama nazwa mówi, daje nam taki, pozwala nam na taki zastrzyk właśnie sportowych emocji wtedy i te wspomaganie pracuje tak ciężej, silnik utrzymywany jest na wyższych obrotach, skrzynia zmienia te biegi nieco później. No idealny tryb na jakieś górskie serpentyny, żeby się trochę pobawić i troszkę poszaleć. I co najważniejsze, te zmiany w tych trybach są zauważalne, są odczuwalne. Dobre, a nawet bym powiedział bardzo dobre jest spalanie tej jednostki napędowej, bo zadowala się ona tak średnio sześć i pół litra paliwa na sto kilometrów. Na trasie jadąc spokojnie, oszczędnie, tak do tych stu dwudziestu kilometrów na godzinę, można nawet zejść do, do pięciu litrów. Ja podczas tej jazdy testowej, gdzie no teraz akurat jedziemy spokojnie, ale, ale wcześniej, żeby wypróbować ten samochód, raczej go jakoś bardzo nie oszczędzałem. Spalanie, jakie pokazuje komputer, to jest siedem i siedem dziesiątych litra. Skrzynia biegów w naszym testowanym egzemplarzu to automat ośmiobiegowy marki Z F. No i w mojej, w mojej opinii jest to jedna z lepszych skrzyń na, na rynku. No klasa sama w sobie, działa szybko, płynnie zmienia biegi. Dostępne były również skrzynie sześciobiegowe manuale, więc co kto lubi. Jeżeli chodzi o widoczność do przodu, tak jak mówiłem Wam wcześniej, siedzimy tu nieco wyżej niż w trójce sedan czy też kombi. Jest naprawdę dobrze, w lusterkach też wszystko dobrze widać, gorzej jest natomiast do tyłu, bo mamy tutaj nadwozie jakie mamy.
Ale są czujniki parkowania z wizualizacją, więc to naprawdę ułatwia manewrowanie czy też parkowanie. No są też wersje z kamerą cofania, więc nie powinno być żadnych problemów. Wyciszenie jest naprawdę bardzo dobre, nawet podczas takich większych prędkości autostradowych jest w tym samochodzie cicho i, i przyjemnie. Warto zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj drzwi bez ramek na szyby, co przyspiesza zużycie tych uszczelek, więc jeżeli o to nie zadbamy na czas, no to pierwsze jakieś tam irytujące dźwięki, hałasy mogą się pojawić właśnie w tych okolicach. W kwestii awaryjności, no w przypadku tego modelu, no to tak, elektronika, pojawiają się jakieś tam niewielkie błędy, niewielkie problemy, na przykład zacina się to elektryczne zamykanie klapy z tyłu, ale nie są to jakieś tam duże czy jakoś bardzo irytujące usterki. W silnikach benzynowych przed liftem problem z nadmiernym spalaniem oleju, a także rozciągającymi się łańcuchami rozrządu, które wytrzymywały nawet w skrajnych przypadkach do około sześćdziesięciu tysięcy kilometrów, a także były problemy z pompą oleju, o którą jeżeli nie zadbamy, nie naprawimy jej na czas, to może doprowadzić nawet do zatarcia jednostki napędowej. Jeżeli chodzi natomiast o silniki wysokoprężne, przed liftem znany i lubiany mniej lub bardziej silnik o oznaczeniu N czterdzieści siedem i tutaj również problemy z rozciągającym się łańcuchem rozrządu. W silnikach po lifcie, jak mówiłem również wcześniej, ten problem również występuje, ale częstsza wymiana oleju powinna odsunąć widmo wymiany tego łańcucha w czasie. No tak poza tym były jeszcze problemy z E G R-em, a także z chłodniczką E G R-a. Była nawet na to akcja serwisowa, więc warto sprawdzić, czy dany egzemplarz taką akcję przeszedł, czy ta chłodniczka jest wymieniona. To z takich grubszych rzeczy, jeżeli chodzi o awaryjność. Trójka w wersji Gran Turismo to ciekawa propozycja dla osób, które szukają komfortu podróżowania, przestronnego wnętrza, a także pojemnego i funkcjonalnego bagażnika, ale nie chcą rezygnować z naprawdę bardzo dobrych właściwości jezdnych, a także przyzwoitych osiągów. Widocznie zwolenników tego rozwiązania nie było aż tak dużo, aż tak wielu, bo marka wycofała ten model z produkcji, a naprawdę szkoda. Dzięki za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia w kolejnych filmach, a tymczasem pozdrawiam Was. Cześć!